Monika Wróbel-Wnuk, witam, zapraszam na FLESZ Radomsko24.pl. W dzisiejszym serwisie, kiedy mieszkańcy Stobiecka Miejskiego doczekają się odwodnienia cmentarza, pokażemy, jak wyglądał dzień otwarty w Centrum Terapii Koniczynka, jak radzi sobie poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Radomsku w czasie pandemii. Deszcze, a już szczególnie te bardzo obfite, zawsze powodowały to, że przy cmentarzu w Stobiecku Miejskim tworzyły się ogromne kałuże. Odwiedzający nekropolię nieraz narzekali, że suchą stopą nie można wtedy przejść, a woda w niektórych miejscach sięga nawet po kostki. Już niedługo ma się to zmienić. Urząd Miasta w Radomsku rozstrzygnął właśnie przetarg na budowę systemu odwodnienia terenu przy cmentarzu w Stobiecku Miejskim w Radomsku. Wybrano najkorzystniejszą ofertę złożoną przez firmę Robbud. Firma zdecydowała się wykonać roboty za kwotę ponad 176 tysięcy złotych.
Mieszkańcy i radni zgłaszali duże problemy, w szczególności po wystąpieniu opadów, niekoniecznie bardzo intensywnych, że są duże utrudnienia w poruszaniu się zarówno pieszym, jak i samochodowym w terenie w okolicy cmentarza przy ulicy Brzeźnickiej. Na wniosek radnych i w porozumieniu z parafią Świętego Rocha, która jest zarządcą cmentarza przy ulicy Brzeźnickiej, wykonane zostanie odwodnienie cmentarza. Zostanie wykonane przyłącze kanalizacji deszczowej i drenaż terenu.
22 lutego zeszłego roku Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wydała decyzję na to, by zlokalizować w ich pasie drogowym przyłącza kanalizacji deszczowej. Wstępnie prace mają zostać wykonane do końca listopada tego roku.
Działacze lokalnych struktur partii Porozumienie spotkali się w Radomszczańskim Muzeum Regionalnym, aby wybrać prezesa i zarząd partii w okręgu 10. Na spotkaniu obecny był także były wicepremier i minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin. To wicewojewoda łódzki Krzysztof Ciecióra został jednogłośnie wybrany prezesem, a funkcję dwóch jego zastępców pełnić będą Mirosław Olszewski i Tomasz Cieciura. Dodatkowo w zarządzie znajdą się także Krzysztof Magnucki, Krzysztof Pabich oraz Tomasz Kapuściński, ten ostatni w roli sekretarza. Za nami Radomszczański Dzień Drukarza. Na wydarzenie zaprosiło Muzeum Drukarstwa Rodziny Kamieńskich. W czwartek obchody rozpoczęto od otwarcia dwóch wystaw. Papiery wzorzyste Stefana Szczerbińskiego ze zbiorów Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju oraz stałej wystawy Harcmistrz Zdzisław Gebauer, linoryty Poczty Harcerskie. Przygotowano także prelekcje, pokazy i warsztaty barwienia papieru, pokaz druku typograficznego oraz wykład o introligatorstwie.
Dzisiaj mamy pandemiczną wersję Dnia Drukarza. Normalnie Dzień Drukarza odbywa się w końcówce maja, natomiast ze względu na pandemię musieliśmy przełożyć nasze wydarzenie. Brać poligraficzna, czarna sztuka ma swoje święto, mamy święto stolarzy, a my kultywujemy święto drukarzy.
W Muzeum Drukarstwa przygotowujemy dzisiaj marmurki, czyli papiery marmurkowe zdobione tradycyjną techniką z użyciem naturalnych pigmentów, żółci wołowej, wody źródlanej. Są to papiery do celów introligatorskich lub do konserwacji papieru, powstające w taki sposób, że farbę nakłada się na powierzchnię wody, formując wzór, bardziej lub mniej barwny. Następnie na powierzchnię wody z nałożonym wzorem nakładamy kartę papieru. Wówczas wzór odbija się na karcie papieru i w umiejętny sposób zdejmujemy z powierzchni wody papier, który już wówczas może służyć introligatorom lub konserwatorom.
Wydarzenie współfinansowane zostało z budżetu miasta Radomska.
W Kobielach Wielkich odbyło się spotkanie informacyjne dla osób zainteresowanych otwarciem działalności gospodarczej ze wsparciem finansowym z lokalnej grupy działania Region Włoszczowski. Cezary Chuć, dyrektor biura Region Włoszczowski, opowiadał o zasadach skorzystania z dofinansowania na podejmowanie działalności gospodarczej.
Premia na rozpoczęcie działalności gospodarczej to są pieniądze w wysokości 100 tysięcy dla osób, które przez ostatnie 2 lata nie prowadziły działalności gospodarczej. Można wziąć na każdą działalność, oczywiście bez takich działalności, które są wykluczone, czyli produkcja alkoholu bądź produkcja broni, dużych jakichś tam rzeczy, dużych jakichś rzeczy stalowych, natomiast tak na wszystko, zresztą te 100 tysięcy przy tych działalnościach, o których mówię, to by było mało bardzo.
Nabór wniosków ruszył 14 września, a kończy się 28 września o godzinie 14:30. Wsparcie obejmuje mieszkańców gmin, na terenie których działa lokalna grupa działania Region Włoszczowski, a ta obejmuje swoim zasięgiem tereny 11 gmin: Gidel, Koniecpola, Kluczewska, Moskorzewa, Radkowa, Secemina, Włoszczowy, Żytna, Kobiel Wielkich, Radomska i Ładzic. Na początku tego tygodnia przez pierwsze 3 dni można było przyjść do Centrum Terapii Koniczynka, zobaczyć, czym się zajmuje i z jakiej formy pomocy można skorzystać. Wszystko w ramach Dni Otwartych. Centrum chce poszerzyć swoją działalność i kierować ją także do osób dorosłych. W poniedziałek przygotowano ofertę dla menadżerów, osób decyzyjnych narażonych na stres, które mają problem z wysokim funkcjonowaniem. We wtorek Koniczynka postanowiła wyjść do osób w starszym wieku, ale aktywnych, które biorą czynny udział w życiu społecznym. W środę za to chcieli zaprosić osoby z niepełnosprawnościami starsze oraz te zatrudnione w zakładach pracy chronionej.
Przedstawiamy te metody, na których cały czas pracujemy, tylko do tej pory byliśmy skoncentrowani na dzieciakach, szczególnie dzieciakach z dysfunkcjami, ale te metody, ten sprzęt może mieć również inne zastosowanie, może wspierać, pomagać zupełnie inne grupy społeczne, zdrowe osoby, które chcą swoje funkcjonowanie po prostu podnieść na wyższy sposób, na wyższy poziom polepszyć. I stąd ta dzisiejsza oferta.
Koniczynka przypomina także o tzw. terapii zawieszonej. Już kończą się prace związane z tworzeniem na stronie internetowej placówki zakładki z bazą danych dzieci, które mają problemy rozwojowe, a ich rodziców nie stać na terapię. Osoby prywatne czy firmy będą mogły wybrać z listy takie dziecko i przesłać pieniądze na to, by mogło brać udział w zajęciach w Centrum Terapii Koniczynka. Większość rodziców dzieci korzystających z usług poradni psychologiczno-pedagogicznej w Radomsku zdecydowała, że ich pociechy wrócą na terapie stacjonarne. Jest jednak kilka przypadków podopiecznych poważnie chorych. W tych przypadkach zdecydowano o zawieszeniu zajęć. Placówka działa z pewnymi obostrzeniami, których trzeba przestrzegać w okresie pandemii.
Jeden rodzic zgłasza się na badania bądź na terapię z dzieckiem. Mamy obowiązek noszenia maseczek na terenie placówki. Dziecko wchodzi do gabinetu, wtedy już funkcjonuje bez maseczki. Mamy płyty pleksi na biurkach, więc jest ten reżim sanitarny zachowany. Pracownicy również są zobowiązani, jak i rodzice, których przyjmujemy, zachować dystans społeczny. Na korytarzu również mamy dystans społeczny, czyli rodzic jest w oddaleniu jeden od drugiego 2 metry.
Osoby dorosłe wchodzące na teren poradni mają obowiązek zasłaniania ust i nosa przez noszenie maseczek lub innego rodzaju materiałów zasłaniających te części ciała. Obowiązek nie dotyczy jednak diagnozowanych dzieci i uczniów. W ciągu roku z różnych rodzajów terapii w poradni korzysta około 150 dzieci.
Tradycyjnie już we wrześniu organizowane są obchody rocznicy bitwy pod Ewiną i w tym roku także je przygotowano. Zorganizowała je Nowa Lewica. Uroczystości w lesie pod Ewiną już od lat upamiętniają bitwę stoczoną w dniach 12-13 września 1944 roku przez III Brygadę Armii Ludowej imienia Józefa Bema, wspieraną przez oddział batalionów chłopskich i skoczków z Polskiego Sztabu Partyzanckiego z jednostkami armii niemieckiej.
Było jasne, że rozlokowanie sił AL w Ewinie i okolicznych wsiach jest nieprzyjacielowi znane i że tu nastąpi główne uderzenie Niemców. Zgodnie z decyzją sztabu brygady przystąpiono natychmiast do zaminowania dróg prowadzących do Ewiny.
Rocznica jak zawsze była okazją do złożenia wiązanek kwiatów pod pomnikiem, by upamiętnić w ten sposób walczących w bitwie.
22 września przypada Dzień bez samochodu. Z uwagi na pandemię koronawirusa COVID-19 powiat radomszczański zrezygnował z przygotowania masowego wydarzenia promującego to święto, ale nie wycofał się z popularyzacji jego idei. Organizując event Garnitury na rowery, zachęca wszystkich, by w tym dniu zrezygnowali z jazdy samochodem na rzecz alternatywnego, ekologicznego środka transportu. Każdy mieszkaniec powiatu, który 22 września zrezygnuje z jazdy samochodem i udokumentuje swój udział w akcji, umieszczając w dyskusji pod wydarzeniem swoje zdjęcie z ekologicznym środkiem transportu, otrzyma pamiątkowy gadżet, 17-częściowy zestaw narzędzi rowerowych, w skład którego wchodzi wielofunkcyjne narzędzie oraz dodatkowe akcesoria.
Grzegorz Kącki z Komendy Powiatowej Policji w Radomsku opowiedział nam o najważniejszych wydarzeniach drogowych w tym tygodniu.
Doszło do dwóch zdarzeń drogowych ze skutkiem śmiertelnym. W przeciągu 24 godzin na przełomie 15 i 16 września doszło właśnie do dwóch wypadków. W godzinach wieczornych doszło do wypadku śmiertelnego, w którym uczestniczył kierujący pojazdem mechanicznym oraz kierujący rowerem. Do zdarzenia doszło w miejscowości Kolonia Borowiecko na drodze K91C. Kierujący pojazdem mechanicznym potrącił śmiertelnie kierującego rowerem jadącego w tym samym kierunku, w kierunku miejscowości Radomsko. Rower był wyposażony na wstępnych oględzinach, rower był wyposażony w elementy odblaskowe, jak i również światła pozycyjne, które świeciły w chwili wykonywanych oględzin. Wypadek z miejscowości Trzebce w godzinach rannych doszło do tego zdarzenia. Też uczestnik zdarzenia był kierujący pojazdem mechanicznym, jak i również kierujący rowerem. Wiek około 40 lat.
W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Zapraszam za tydzień, oczywiście o godzinie 20. Pamiętajcie również o zasubskrybowaniu naszego kanału na YouTubie.